Yo, siemano. Lecimy z kolejnym odcinkiem. Dobra, jak to było? Eee, tak to było. Nic chyba więcej nie musieliśmy robić, wszystko mamy przejęte. Czyścimy dalej. Ach, piękna sprawa. Po prostu móc przeklikiwać te bitwy. Chociaż trochę mi brakuje jakiejś walki. sto siedemdziesiąt pięć trud. Ulala! Ulala! Jak to pięknie wygląda. No i trzydzieści trzy punkty ruchu i dom na walkę. O, dwieście siedemdziesiąt jeden król orków. Szkoda, że nic nie zrobi. Co tam mamy? Zielonoskórzy. Dobra, dawaj te potiony. Stawmy sobie tu wilczki. Pięknie. Koniec tury. Dobra. Talizman rycerza piekieł. O, fajnie. Szkoda, że nie mogę go użyć. Kolejny level upik. Pyk, pyk, pyk. Szybko idzie w sumie. Pal, pal te dusze. Już chyba szybciej mi skipnąć niż używać tej różdżki, powiem szczerze. Dobra. pięćdziesiąt siedem procent na paraliż, już trzydziesty pierwszy level. <laughs> Mają odcienie. trzydziesty ma śmierć, bije po sto osiemdziesiąt struty. Damn, son. Ładnie. Dobra, dajmy różdżkę. Bo tu mamy jeszcze tak. Tutaj wyczyściliśmy wszystko pięknie, ładnie. Mhm. Tu są pajączki. Tu są nasze kochane barbarzyńcy. A tutaj mamy tych właśnie gości, co się odwrócili od Mortis, więc na początku przepieszmy ich. Pięknie. O nie, jeden odcień przeżył. O nie, to jest odporność. Ale moje odcienie liczą się pierwsze? Dobra, super. O nie, chybienie. Dobra, nice, siadło. No i bohater wycina. Jezu, jak dobrze mieć tego bohatera, co nie bije śmiercią, nie? A, dobra, już użyłem. Okej. Spoko. Pół ekranu nie widzę, słońce przyświeca, ale no cóż. E, nie wiem, czy tu ich czyści? Ta, na początku tu pójdziemy, wyczyścimy ich. Pierścień kosztowności. No to będą najcięższe walki w sumie, bo tylko bohater tak naprawdę może uderzyć. Dobra, pięknie. Muszę tak uważać, bo tu się może tak wydarzyć, że... Chociaż nie, no u nich to bohater zmanszotuje każdą jednostkę na backline. Eee, to jest tylko lisz. Na czwartym poziomie w ogóle. Ty, ale dwa odcienie na piętnastym. No dobra, po prostu czekamy, aż bohater... Talizman strachu. O kurde. Ty, no dobre, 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 tylko że... Tylko że ja nie mogę użyć tych talizmanów, ale mi tego brakuje. Ale czemu ja nie dostałem dwóch opcji za level?
Eliksir kory jest fajny. Dobra, wilki. Dobra, pyk. No, to chyba będzie jakiś rekord truty z Wimentamoris, naprawdę. A, a, bo tu wilki nam stoją na drodze, dawaj. Dobra. I tu sobie przelecimy w pająka, pójdziemy tutaj dołem. Jeżeli tu jest przejście, wyczyścimy tu. O, tu jest w ogóle kopalnia taka ukryta. Ciekawe. Okej. Pajączki niestraszne, levele lecą jak szalone. Kurde, liczyłem, że coś się zrespi w międzyczasie też, wiecie? Jak czasami pojawiały się, pojawiali się przeciwnicy losowi na mapie, nie? Jak te palo... O, korona. Fajnie. Szkoda, że dopiero tak, dopiero teraz. E, zazwyczaj, kurczę, się tak jakieś pająki pojawiały, coś ten. Liczyłem tak samo, że posiłki Imperium cały czas przyjdą, będą przychodzić, to, to by było też jakieś wyzwanie wtedy, a tak nieszczególnie jest. E, dwa trolle tylko. Talizman arcywampira, wysysasz... O Jezus, ale bym to chciał. My tylko szukać jedzenie, jedzenie nas zaatakować. Dobra, czy tu coś jest? Tu chyba nic nie ma, nie? Ale tak dla pewności przywezmę sobie szkielecika. A tu chyba przejścia nie ma, nie? Stricte, no. Dobra. To na miasto. Dobra, zobaczmy co tam w mieście. Potiony, okej. Przerzucimy. Wilkołaki. Wrzucam te wilkołaki w razie czego, jakby się okazało, że jednak, wiecie, <laughs> że jednak e, coś się pojawi, co nas może zaatakować. Krótko za dwieście. Ty, oni już zmaksowany damage mają, ale jaja. To kantyczka nawet nic nie da. No, dwieście osiem, trzysta damage'a. Trucizna za dwieście. Ty, no powiem szczerze, nie wiem, czy coś jest coś, co dorównuje śmierci. No, śmierć jest cholernie mocna. A, tu jest jeszcze jedna walka, możemy sobie różdżki podróży użyć. Słońce próbuje mnie sabotować, nie widzę pół ekranu. <laughs> Ale dobra, widzę, widzę, że ładnie levelujemy. Który level? trzydziesty piąty już. Trutka dwieście pięć. Ja pierdolę, ale zajebiście. Dobra, sprawdzimy ten sklep, co tu jest. A zobaczmy jeszcze z ciekawości właśnie. Całą mapę mamy wszystko przejęte, nie? I tak, Infernal Many mamy tylko dwieście, dwieście pięćdziesiąt e, Imperium i tak dalej. I nasza jest dwieście siedemdziesiąt pięć. Ciekawy jestem, czy na każdej mapie, w sensie, jeżeli gramy krasnoludami, to wtedy mamy najwięcej, powiedzmy, many i wtedy będzie dwieście siedemdziesiąt pięć.
W sumie. Chyba tak. A tak defaultowo to pewnie dwieście, dwieście pięćdziesiąt się dostaje. Co tu mamy? Kula siły. Eee, nieprzydatne. Też nieprzydatne. No, mogę tę eliksir co najwyżej kupić. Chyżości. Dobra. Nic nie widzę, a mi się nie chce wstać, żeby, wiecie, żeby przełączyć, znaczy, żeby zasłonić okno. Czy mogę różdżki użyć? O, super. Dobra. No i okej, i teraz tak. Co my tu mamy? Miotacz płomieni będzie problemem i bohater. Tutaj. Góral, miotacz płomieni i bohater będzie problemem, a tutaj dwa razy miotacz płomieni i ten. Okej, okay, czyli ten, ten, ten skład tutaj to w sumie taki najgorszy. Skipniemy to sobie. Znaczy, yy, Jezu, mamy prawie wszystko po dziewięć dziewięć dziewięć. Pięknie to wygląda. Pobufujemy się. Spróbujemy ich nie atakować. Zobaczymy, jak to pójdzie bez atakowania ich. Zew przodka oczywiście, na armor. Dodatkowo lodowa tarcza, bo zawsze to dziesięć więcej. No i jak tak wszystkiego poużywam, to ile? sześćdziesiąt trzy armora. Brzmi nieźle. Mm, brzmi nieźle. Czy coś jeszcze mogę użyć jakiegoś takiego fajnego? No moc Witara mógłbym, ale to chyba nie da większego impaktu. E, co jeszcze mógłbym użyć? Kantyczki już użyłem. Mógłbym zredukować obrażenia, ale nie bawmy się w to. Zróbmy tylko save'a takiego, wiecie, taktycznego, jakby się coś okazało, że pójdzie nie tak. A właśnie, bo tu ochronę oni mają. No i co? I tyle. Po pięćset expa. Dobra. Nie no, czy wszyscy... Ta, oni już mają na maksa, ale to chyba nawet bez kantyczki, powiem szczerze. Dobra, nice. Full level upy. Eee, różdżka, żeby odzyskać punkty ruchu. Mamy króla nawet. A, on ma ochronę. No i dobra. Gotowe, ten pierścień jest zapieczętowany. Wszystkie pieczęcie ochronne zostały zdjęte. Możemy wysłać Lachlana do uświęconej doliny, tym razem Mortis się zemści. Dostarcz mrocznego elfa Lachlana do ostatniego kręgu druidów. Okej. Ale... To Lachlanem musimy stoczyć ostatnią bitwę? Wiecie, że mi się to nie podoba, nie? Dobra, gdzie to wejście? Dobra, Lachlan, gdzie ty jesteś?
Okej. No kurde, taki śred, średnio, średnio bym powiedział. Jeżeli to Lochlanem musimy skoczyć, stoczyć ostateczną bitwę. Jezu, on tu będzie jeszcze dziesięć lat. A ja się w ogóle bohaterem zapomniałem ruszyć. A gdzie ty jesteś tutaj? Dobra. Przynajmniej mam już ich na jednym screenie. Spróbuję bohaterem to na początku wejść. Zobaczymy, czy mnie coś zatrzyma. No coś tu się powinno zrespić, podejrzewam. Bo się misja nie zbuguje, nie? Tylko save'a zrobiłem. Ojcze, powróciłem. Nie jesteś dumny, widząc, kim się stałem, a tak prawda. Matce poszczęściło się tam, gdzie ty zawiodłeś, ale przecież to nie pierwszy raz zawiodłeś, czyż nie? Daj spokój, ojcze, tylko na tyle cię stać, gdzie podział się tamten potężny Galean. Ciekawe, co stało się z jego mocą. Matka miała rację. Naprawdę jesteś słaby, bądź przeklęty ty i twoja słabość. No, w końcu coś się pojawiło. Tak. Atakuje własnego awatara. Posmakował gniewu Mortis. Zniszcz go, pokaż mu, że jest słabym, zapomnianym bogiem. Zniszcz spaczenie natury Galeana. Ty, bestia Galeana, ale zajebiście wygląda. Ale mi się podoba, że mamy wszystko ten. Zróbmy jeszcze save'a. Podoba mi się, że mam wszystko na dziewięć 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 pod koniec tej misji, no. Ej, ja bym spróbował bez buffów. Myślicie, że damy radę? Bestię Galeana położyć? Bez buffów? Ile mamy armora? dwadzieścia tylko. Dawaj. Furia Galeana, trucizna, sześćdziesiąt, okej. Bije z życia. O! Odporności na umysł. Och, o nie, nie sparaliżujemy go. Ale jaja. Ochrona śmierć, ogień, woda, powietrze, ziemia. Pancerz czterdzieści jeszcze. Ty, to nie będzie taka prosta walka. No nie. On ma tam odporność na ten umysł, kurde. Ja go nie sparaliżuję. Trzeba będzie mega dużo debuffów narzucić. Ty, ale to w bestia kozacko wygląda.
Ale mnie kurwa rozniósł. Co jest? No ale dobra, no podejrzewam. Dzień sto dwudziesty trzeci. Też ładny na skończenie, nie? Dobra. Lecimy. Jak na razie same bufy. Jak na razie same bufy bez zadawania obrażeń. Eee, dobra. Zobaczymy, jak z buffami pójdzie. Mm, to teraz tak. Przed pierwszym mocą ognia, to bez znaczenia. Zwiększa obrażenia. Tu jest max, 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 max. To bez znaczenia komu damy. Zwiększenie inicjatywy możemy dać na ducha ewentualnie. Eliksir wigoru bez znaczenia. To jest celność, to na śmierć. Inicjatywa możemy dać więcej na ducha. Mm, przed pierwszym atakiem mocą błyskawic. No pewnie nic nie da, ale wrzucę, żebyśmy byli tacy, wiecie, dokoksowani odpowiednio. Ty, a Lachlan? Czy, czy Lachlan nie jest zrobiony specjalnie na niego? Odporności na umysł, ochrona na śmierć, ogień, woda, powietrze, ziemia. Ale on z życia atakuje. No, chociaż kurczę, dwa smoki plus arcywampir. Oj nie, to by się ta walka tym Lachlanem nie udała, nawet z buffami. Powiem szczerze. Przyzwanie szkieleta, różdżka ducha. No. Przed umysłem jesteśmy ochronieni, ale co z tego? Eee, co to jest? Podróż, talizman gromu tu mi nie pomoże. Wysysanie życia. Czy wysysanie życia mi pomoże? Poczekaj, jak zrobimy tak, to nadal masz trzysta? Nadal masz trzysta, okej, to spróbujmy to z wysysaniem życia wziąć. Um, zaklęte jednostki, większa szansa na trafienie. Okej, co tu jeszcze ciekawego? Inicjatywa zwiększona, możemy jeszcze raz na ducha. piętnaście obrażeń mnie nie interesuje. Jak z, z armorem? No armor to jeszcze nie. Śmierci trzeba, śmierć trzeba zarmorować, to tak porządnie. Właśnie, jeszcze różdżkę ochrony mamy, zapomniałem w ogóle o niej. Patrzę, ale potionów już raczej nie mam, których wrzucić. Okej, to skończmy tutaj, bo tu jest lepszy widok. Ochronę daliśmy, dobra. Zaklęcia. Mm, co tu jeszcze, co tu jeszcze? Możemy zdebuffować to wszystko, nie? Zmniejszenie depsa o trzydzieści... Nie, nie tutaj. I zobaczmy, czy nie mamy jakiegoś jeszcze zaklęcia w stolicy. Hmm, redukcja punktów ruchu to tak średnio się tu przyda. Ale dotyk Mortis będzie fajny. Mniej szansy na trafienie. Nie chcę, nie chcę używać damage'owych zaklęć. Chcę po prostu to wygrać, jakby wiecie, na debuffach. Mam nadzieję, że się uda.
Mm. Kurde, no on powinien mieć damage mega zredukowany. Plus dodatkowo... Plus dodatkowo jak jeszcze narzucimy to wszystko, to on prawie, w sensie powinniśmy tak mało damage'a dostawać od niego. Tylko trucizna będzie problemem, nie? Mm. E, zaraza, lodowa burza, słabość. Jeszcze mniej szans na trafienie. Liczę, że będzie dużo misował. Redukcja pancerza. O, to on miał... A, no tak, on miał czterdzieści pancerza. Ej, to game changer aktualnie rdza jest. Zdjąć czterdzieści armora, no. Będzie prosty damage dostawał. A, czy coś jeszcze? No mógłbym Armageddon, wyzwania porobić i pozadawać damage, ale nie chcę. A tutaj czegoś nie było w sumie? Czekaj, a przywołaniec... Czy przywołaniec może zrobić zakupy? O, super. Ale to jest osiemdziesiąt punktów życia albo niewidzialność. To nie. To nie, tutaj... Tutaj, czy to coś było? To chyba same przyzwania były. Żywa zbroja, Thanatos, kamienny przodek, Beliar, piekielny ogar. Ale Thanatosa bym sobie kupił. I kamiennego przodka też bym sobie kupił. Bo mnie stać. Dobra. To tyle. Czy tu była gdzieś jeszcze wieża magiczna? Nie szczególnie. Nie szczególnie. Jak tam teren przejęty w ogóle? osiemdziesiąt osiem procent tylko. Weź wyjdź. Stawiaj tu różdżkę. Dobra, super. Okej. Czy coś jeszcze moglibyśmy dać? Chyba tyle, nie? No kurde, naarmorowani są niesamowicie. No prawie po dziewięćdziesiąt armora wszyscy. Max damage plus osiemnaście trafienia, plus ten ma sto procent na trafienie. Truta po dwieście dziesięć bije. Chyba wszystko, no bo... Talizman z paraliżem tu by się mógł przydać, chociaż nie, bo on jest odporny, to by nie zadziałał. Ostrze Thanatosa też useless, bo truta by była tylko, biła tylko za dwadzieścia. No chyba tyle. Zróbmy save'a. No plus minus sto dwadzieścia dziewięć obrażeń, no to jest dużo, nie? Gule to nic nie zrobią. A jaki bo- bohater miał jakąś kulkę, nie? E, tylko że ona chyba tylko siedemdziesiąt pięć deszczu zadaje. Znaczy od wody. Mm, ty zaatakujesz? Nie, bo oni mają odporności. Wszystko w bestię. No bestia raczej nic nie zrobi, mi się wydaje.
Po trzydzieści nam bije. Nie, no ta walka jest wygrana. Chyba że trutka mnie wykończy, zanim ja go wykończę. Ale za dużo bijemy. Ładnie, bohater się bardzo ładnie leczy. Nie, no po trzysta bijemy, to bestia padnie w chwilę. Na bufach to ciężko jest, żeby cokolwiek tutaj. Ale kurde. Fajna ta bestia, mega mi się podoba. Eee, no dobra. Chciałem kulki użyć na tym. A, bo tu odporności. Dobra. Ile ta kulka? siedemdziesiąt pięć obrażeń wodnych. A, użyjmy. Dobra, to już możemy skończyć. I full level upy. Czyli skończyliśmy ze śmiercią, co bije dwieście piętnaście, dwieście dziesięć i dwieście pięć. Strutki. Chyba rekord. Pozwólmy Galleanowi cierpieć, wiedząc, że przez chwilę jego serce było tak mroczne, jak serce jego ukochanej elfy, z pewnością zwątpią w swojego Boga i powrócą do lasu. Mortis zwycięży. Misja została wykonana, możesz eksportować dowolnego dowódcę. Czy chcesz teraz? Tak, możemy teraz. Dawaj kutoponę. Dobra, wyeksportowany. I tyle. Uuu, ładnie. Mroczny elf Lachlan sprowokował Galleana do wybuchu gniewu. Przez chwilę poczuł on wściekłość, która bezpowrotnie skaziła Mortis. Bogini dała swemu mężukowi cenną lekcję. Stwór Galleana został pokonany, lecz lasy otaczające jego zwłoki były zniszczone. Trupy elfów leżały rozrzucone wśród szczątków nieumarłych. Dwie starożytne rasy połączyła śmierć. Ich bogowie przez chwilę posmakowali tej samej wściekłości. A wtedy, jak mówili niektórzy, Gallean zapłakał. Woda z nieba spłukała krew, a ziemia upomniała się o ciała. Natura rozpoczęła swój odwieczny cykl. Znowu zakwitły kwiaty, jednak, jednak nocami głęboko w lesie słychać było potworne dźwięki niesione echem. Nice! Ale ten background super wygląda, nie? Kurde, ej, pierwszy raz mi się tak mega background podoba, z tą czachą z tyłu. W sensie, nie zwraca się uwagi tak bardzo, bo ona jest bardzo w tle. Ale mimo wszystko wyskakuje. Ej, nie, no bardzo mi się podobała kampania nieumarłych, powiem szczerze, jedna z lepszych. No, krasnoludy mi się mega nie podobały tutaj. Ale nieumarli byli super. E, Imperium też było bardzo fajne. No. No dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie rozpoczniemy już um, batalię jako... E, jako Legiony Potępionych. W Sługach Ciemności. No. A kogo mamy za bohatera w ogóle? Mamy Johana na piętnastym poziomie, który nie bije jakoś tak w sumie mega dużo. Artefakty ma ok, a sztandar ma mega słaby. Ale mamy talizman strachu, który paraliżuje i talizman piekieł, który bije całkiem nieźle też. Okej. No i on lata, nie? Chociaż w sumie wszyscy latają chyba w nieumarłych, znaczy w tych. No tak, to jest latanie, latanie, no i latanie.
No okej. Ale to już w następnym odcinku. Dzięki serdeczne, like sobie, komentarz. Widzimy się później, cześć, pa.